Poranny gość Radia Zachód.
Marcin Sasim, dzień dobry. W studiu starosta sulęciński Tomasz Jaskuła. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zanim o starostwie i zanim ogólnie o województwie lubuskim, to taka informacja z wczoraj, bo Międzynarodowy Komitet Olimpijski, a wszyscy jesteśmy kibicami, zarekomendował międzynarodowym federacjom i organizacjom wydarzeń sportowych umożliwienie startu w zawodach indywidualnie sportowcom z Rosji i Białorusi. Także na terenie starostwa, także na terenie województwa lubuskiego jest mnóstwo uchodźców z Ukrainy.
Tak.
Gdzie my żyjemy?
Żyjemy w, na razie, na szczęście i cały czas w wolnym, pięknym kraju.
Znaczy ja mówię ogólnie o tym, o tej sytuacji, o tym Międzynarodowym
No ale ten dualizm chyba jest, jest, jest widoczny od samego początku.
Komitecie i tej decyzji.
Najpierw FIFA miała dość duży problem z wykluczeniem obu reprezentacji. Teraz jak widać pieniądze są ważniejsze niż ludzkie życie. No jeśli na początku była taka, starano się jakby w informacji, w przestrzeni informacyjnej formułować, że ta wojna jest wojną Putina i jakby cała odpowiedzialność była przyklejona do Putina. No ale są sondaże, które pokazują, że ponad siedemdziesiąt procent rosyjskiego społeczeństwa popiera wojnę. Więc jeśli siedemdziesiąt ponad procent popiera wojnę, to nie jest to wojna Putina, tylko to jest to wojna Rosji.
Są materiały telewizji Biełsat na stronie i na YouTubie Biełsatu, które jakby publikują rozmowy między rodzinami żołnierzy rosyjskich a samymi żołnierzami.
Przyspu-
I tam nie ma sprzeciwu przeciwko wojnie, a tutaj w województwie lubuskim chociażby żyją i słuchają także Radia Zachód Ukraińcy, którzy uciekli przed wojną, przed bombami, którzy być może stracili kogoś bliskiego i słyszą taką informację.
To jest katastrofa, skandal i mam nadzieję, że ponownie nasze Ministerstwo Sportu zareaguje tak, jak zareagowało na w sytuacji, w której pojawiała się informacja, że być może przecież została przez naszego ministra, pana Kamila Bortniczuka, ministra sportu oczywiście i turystyki, została koalicja taka powołana państw, które sprzeciwiały się uczestnictwu e, zawodników z Rosji i z Białorusi, więc mam nadzieję, że my jako Polska wyrazimy e, absolutnie niezadowolenie. Ja Myślę, że myślę, że nawet jeśli trzeba będzie, to bojkot i jestem przekonany, że zostanie ten bojkot absolutnie zrozumiany i przez samych sportowców, i przez społeczeństwo.
Bojkot? Na przykład igrzysk. Przypomnę Państwu, Państwa i moim gościem jest starosta sulęciński Tomasz, Tomasz Jaskuła. Jest wniosek grupy radnych o odwołanie pana ze stanowiska. Jak pan, jak pan to skomentuje?
Czterech radnych wniosek, tak, grupa, dwóch radnych z PiSu i dwóch z Platformy Obywatelskiej.
To, to też grupa.
No cóż mogę powiedzieć, żyjemy w demokratycznym kraju, jest to normalna procedura, e, którą radni mogą wykorzystać. Są na to artykuły prawne, to po pierwsze. Po drugie, ja się tego wniosku spodziewałem. To była kwestia e, nie czy, tylko raczej kiedy, bo e, no cóż, moja praca nie wszystkim się podoba. No i ta, te, ci radni w ten sposób to wyrazili.
Zarzutów jest kilka.
Oj, zarzutów jest chyba kilkanaście.
Nie kilka.
Tam między innymi obecność w miejscu pracy, tak?
E, tak, powinienem siedzieć osiem godzin w biurze, więc starosta, to tak nie wiem, bo państwo słuchacie, e, starosta nie tylko podpisuje dokumenty, ale też odpowiada za całą otoczkę funkcjonowania starostwa. Ja jestem dość aktywnym e, samorządowcem, zresztą nie znam starostów, którzy siedzieliby w swoich biurach osiem godzin dziennie. Mówiąc biurach kolokwialnie, e, przy biurku.
Część zarzutów, jak słyszałem, dotyczy także spraw, które poruszał pan w rozmowie na antenie Radia Zachód, między innymi kwestie Lubniewic i y, współpracy z niektórymi przedsiębiorcami e, tamtejszego włodarza.
To pan redaktor poruszał, ja tylko odpowiadałem.
No tak, tak, rozmawialiśmy i tutaj też się pojawiło to we wniosku, tak?
Grzecznie, z, myślę, że z dużym wyważeniem. Tak, tak, pojawiła się właśnie taka chyba sugestia, że w Radiu Zachód no, nie mam prawa poruszać, czy, czy poruszyłem i złamałem w ten sposób jakieś prawo, nie wiem jakie.
Znaczy jest pan byłym włodarzem.
Sprawy gminy, w której no jestem byłym włodarzem, jestem zbulwersowany i tego nie zmienię, tego zdania, konfliktem, który jest między władzami miasta a jednym z przedsiębiorców. No mam prawo być, wyrazić swoje zdanie i swoją opinię i dzisiaj mogę ją powtórzyć jeszcze dziesięciokrotnie, że konflikty się rozwiązuje, a nie się generuje. No, a druga sprawa chyba też tam o Radio Zachód chodziło, że wypowiedziałem się w tym radio, to też żeby znać kontekst tych zarzutów i wagę tych zarzutów, że funkcjonowanie tak małych powiatów z takim finansowaniem jest trudne i jakby mhm. coraz mniej uzasadnione. No i tutaj jest informacja taka, że jestem za likwidacją powiatów. No to, no to jeśli sytuacja w małych powiatach województwa lubuskiego wszystkich jest trudna i dobrze by było, gdyby tę sytuację zreformować, być może na nowo wycenić usługi, które świadczymy geodezyjne, bo tu o to chodzi, bo jest za mało pieniędzy, no to tak ta grupa radnych te sprawy interpretuje. Myślę, że najlepiej, gdybym nic nie mówił, nigdzie nie jeździł, nie załatwiał pieniędzy, siedział w biurze, byłbym wtedy idealnym starostą.
Będzie pan rozmawiał y, z radnymi jakoś w sprawie tego wniosku, czy, czy, czy poczeka pan, co się stanie?
No, w pierwszej kolejności wniosek musi przejść całą procedurę, y, jeśli chodzi o, o jego, y, jego procedowanie. Czyli zanim będzie głosowanie, tutaj będzie musiała wykonać pracę komisja rewizyjna. Mam nadzieję y, ogromną, że będę mógł do tych zarzutów y, wszystkich się odnieść. Na przykład też taki jest jeden ciekawy zarzut, że jedna z radnych właśnie, pod, która się podpisała pod tym wnioskiem y, na komisji, y, którą mieliśmy chyba ze trzy lata temu, w dwa tysiące dwudziestym roku, przed pandemią, powiedziała, że była u starosty, starosty nie było, nie umawiając się wcześniej, więc grzecznie przy innych świadkach powiedziałem, że pani radna ma telefon do starosty, przecież to nie jest kłopot, żeby zadzwonić, umówić się, że w tych, w tych godzinach będzie. No jest to kłopot, jest tam wyupuklona moja arogancja, bo powiedziałem do pani radnej, że nic by się nie stało, gdyby zadzwoniła wcześniej i umówiła się na spotkanie.
To pewnie do tematu jeszcze będziemy wracali.
To Myślę, że tak.
Zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Krótko, znaczy może nie krótko, ale najważniejsze inwestycje w tym roku, jeśli chodzi o powiat.
Kończymy inwestycję, która jest faktycznie z punktu widzenia powiatu i tutaj e, chciałem powiedzieć takie słowo dziękuję, bo pan wójt między innymi Krzeszyc, który spotyka się teraz na radach, e, radach wyborach sołtysów, e, no właśnie tak jest, że bardzo wiele naszych dróg powiatowych przebiega przez małe miejscowości. Te drogi są w stanie niestety często bardzo złym e, technicznie. Staramy się je remontować na ile, na ile nas stać, na tyle, na ile możemy. Zresztą plan taki minimum, który i maksimum z jednej strony, który był założony na tą kadencję remontu dróg, został już wykonany bodajże dwa, do, dwa lata temu.
Mhm.
Natomiast pan wójt właśnie podkreśla, że powiat to nie tylko drogi. Powiat to przede wszystkim Dom Pomocy Społecznej, powiat to przede wszystkim Sulęciński Szpital. I tam właśnie w tych dwóch placówkach od początku kadencji obecnej inwestujemy spore środki. Oczywiście te inwestycje nie byłyby możliwe, gdyby nie pieniądze z Polskiego Ładu, które Dom Pomocy Społecznej nam pięknie modernizują, termomodernizują. Będziemy w okolicach czerwca tę inwestycję kończyć, więc to jest inwestycja dwuletnia. Szpital jest jedna inwestycja zakończona, drugą rozpoczynamy. Jest jeszcze w trakcie przetarg na inwestycję przebudowywania, modernizacji byłej biblioteki pedagogicznej w poradnię psychologiczno-pedagogiczną, więc te inwestycje się dzieją. Kolejne konkursy będą, w których zamierzamy również aktywnie uczestniczyć. Oczywiście w takim stopniu, na jakim nas będzie stać.
Zmieńmy temat, bo chciałem pana zapytać o komentarz. Gazeta Lubuska wytknęła marszałek województwa, że wzięła udział w konferencji we Frankfurcie nad Odrą na temat Odry. Jest pan zapalonym wędkarzem, więc to też pytanie, myślę, do pana. Cytuję Gazetę Lubuską, nawoływała do większej presji Komisji Europejskiej na polski rząd w sprawie Odry. Marek Surmacz, radny PiSu w Sejmiku, skrytykował wystąpienie marszałek. Tam chodzi o rewitalizację Odry. Tutaj ekolodzy, część ekologów, także część samorządowców, jak słyszymy, krytykuje polski rząd, bo jest pytanie, co dalej z Odrą? Jak pan się odnosi do, do tego, tego tematu, jeśli chodzi o, o, o marszałek i, i też o Odrę?
Trudne pytanie znowu, panie redaktorze, z tych, które może znajdą się w następnym albo wniosku, albo w uzasadnieniu do wniosku, bo kiedyś w tym studio też powiedziałem kilka słów na temat, uważam, że grzecznych, miłych i przyjemnych na temat biblioteki pedagogicznej, która była przekazywana, kupowana bardziej z Urzędu Marszałkowskiego. I w tym wniosku jest również właśnie ta kwestia podniesiona, że starosta skrytykował na antenie Radia Zachód zarząd.
Mhm.
No, to jak widać, nie powinno się krytykować. Inni mogą, ja nie, ja nie mogę w tej sytuacji. No oczywiście mm, ja jestem wędkarzem i być może moje patrzenie jest właśnie bardzo pro Przyrodnicze, pronaturalne. Natomiast zdaję sobie również sprawę z tego, bo o tym mowa jest od lat, zresztą mieszkałem w Niemczech, jeździłem bardzo dużo po Niemczech i tam rzeki są żeglowne, co oznacza, że są znakomitymi, najtańszymi arteriami transportowymi. Więc nie rozumiem tutaj sytuacji, w której to tak ekologiczne państwo, chociażby jak Niemcy, mogły dokonać tych inwestycji, a Polska, tak słyszę to od dłuższego czasu, było podobnie z Puszczą Białowieską. My powinniśmy stać się skansenem, do którego być może właśnie ta stara Unia przyjeżdżać będzie i będzie oglądać, jak to kornik drukarz zniszczył Puszczę Białowieską, albo jak to pięknie wygląda Odra, nad którą fruwają ptaki, a nie pływają barki. No jest to...
Pytanie jest, bo y, jeśli chodzi o żeglowność Odry, to mamy wyrok y, nieprawomocny, co prawda, Naczelnego Sądu Administracyjnego w sprawie w sprawie inwestycji na Odrze, także w, po części w województwie lubuskim, bo chodzi o to, żeby od, z Odrą coś zrobić. Tylko co? Pytanie, czy w jakiś sposób ją zrewitalizować, ale też użeglownić? No bo umówmy się, między Szczecinem a Berlinem droga wodna jest, także po tej polskiej stronie, ale niżej już nie ma.
Oczywiście.
Czesi są zainteresowani inwestycją w polską Odrę. No i, i, i co dalej?
Uważam, że po pierwsze nie jestem ekspertem w kwestii tego, czy, czy można pogodzić rewitalizację z żeglownością. Jestem przekonany, że jeśli byłaby wola, to, to jest to możliwe, żeby z jednej strony zachować tą naturalność tej rzeki, bo ona w dużej mierze jest w pewien sposób naturalna, no nie jak była pewnie dwieście lat temu, bo, bo trochę się zmieniło na tej rzece, natomiast jest w miarę naturalna i jestem przekonany, że można znaleźć złoty środek i pogodzić kwestię przyrody z kwestią żeglowności. Natomiast no, wiemy doskonale, nie chcę używać sformułowania um, eko-oszołomowie czy, czy, czy podobnych, ale mamy do czynienia, no mocne, ale często jest taka, tak, po pierwsze to powiedzenie w, w przestrzeni publicznej, natomiast doskonale wiemy, że każda inwestycja w naszym kraju, e, która nie podoba się no, Komisji Europejskiej czy ogólnie Unii Europejskiej, jest blokowana właśnie przez ekologów, więc myślę, że tutaj ta sytuacja ma również pod, podkład nie tyle racjonalny, co polityczno-ekologiczno, no jakiś interesowny.
No to mocne.
To, to, to jest moje zdanie.
Musimy już kończyć. Starosta sulęciński Tomasz Jaskuła był Państwa i moim gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu, życzę dobrego dnia.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.